No to nie ma jakiegoś trybu z fortami czasem, czy coś takiego?
Okej. Okay. Nie. Ej, nie ma tutaj w, we wczytaj mapę. Słyszysz? Halo, Nar Nargi jesteś?
Hmm?
Nie ma tutaj we wczytaj mapę.
No, jestem.
Żadnej mapki, nic.
No.
Ale zasubskrybowałeś ją w warsztacie?
Tak, tak.
A wyszedłeś z gry, żeby ci ją pobrało?
E, nie.
To musisz wyjść, to wtedy Steam ci
Oh.
Aha.
zaczyna pobierać rzeczy z warsztatu.
Aha, dobra, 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 dobra. To zrestartuję grę następnym razem. Ale ta mapa będzie dobra. Let's go, następna będzie. To musimy ją zagrać.
Mega dobra mapa.
Ach, nic się nie zmienia. Nexus ma dziecko? No to zostanie z nami na zawsze. To muszę...
Szok i niedowierzanie.
Nie, no nie.
<laughs>
Nie, no jak?
Cały czas piszę do grafki.
No bo jestem zielony.
A czy ona nie ma przypadkiem chłopaka? Flame... E, Boże, nie Flame, tylko Slavers.
No ale ja próbuję, ja próbuję, ja...
Flejmie może tym razem my ziomki.
Ale Nexus, bo ty nie rozumiesz, ja próbuję, tylko ona mi nie odpisuje. Jest mi smutno.
Ale co, jak próbujesz?
Flejmie.
Ale co ty próbujesz?
No, na przykład wysyłam zdjęcia penisa.
Odbiór.
<laughs> Ty stary, robisz to kurwa źle.
Patrzcie, celowo unika mnie.
Myślisz? Nexus, a jak powinienem robić? Myślę, że mógłbyś mnie nauczyć.
Wydaje mi się, że nie zaczynasz od zdj zdjęć penisa.
A od czego zaczynam, Nexus? Powiedz mi, jak zaczynasz rozmowę z dziewczyną.
Stary, musisz ją wziąć w kąt i ją, stary, zgwałcić.
<laughs> Jeszcze lepiej.
<laughs>
I wszyscy będą zadowoleni.
Stary, wiesz, że to będzie taka zemsta. Gumowa gilotyna.
Co to było gilotynę, ziom?
Uuuu, no cześć! Siemanko, witam w moim wpierdolu.
See how it latches on.
Siemanko, witam w moim...
<laughs> Wyrok ulicy.
You'll regret that!
Jak tam w pracy? Było spoko. Nie zgwałcili mnie. Jak to.
<laughs> Co, tylko tak mało mu zadałem?
Ale byłem dzisiaj chłopcy na, na posyłki, bo musiałem przynieść im jedzenie z, z K F C.
Wow! Um.
Znaczy poprosili mnie, a ja jako osoba, która myślę, że karma wraca, to to zrobiłem.
Ustaw w opcjach st Steama?
Daj mi sojuszyk, czy nie?
Zezwolone.
Możemy zrobić.
Tak?
Tak.
A ja też mogę być z wami, zgwałcimy Nexosa?
Opcja... W opcjach Steama.
Mm. Musielibyśmy, nie?
No, ale pomyśl, jak on się będzie czuł.
No.
No.
Atakują mnie! Dobra, zrobimy.
<laughs>
No to zróbmy sobie sojusz, co panowie?
Gdzie,
Ja, ja jestem za
Dobra.
gdzie, się, gdzie się ten, gdzie się włącza to pobieranie podczas tego?
tym.
Który jest Nexos? Czerwony, tak? Dobra.
Czekajcie.
Czemu, czemu wy takie fajne rzeczy jak kurwa banana bomb
Dobra, gdzie ja jestem?
Włączę z tym.
i kurde inne macie
To zablokowane.
To później, wiesz?
zablokowane?
Nie, nie wiem, gdzie to jest w tych ustawieniach.
Jaki ja mam kolor w ogóle? Zapomniałem. Niebieski.
Zgwałć jak <laughs> Mikołaj Nexosa. O Boże. Wow, jak...
Flame, czemu wy macie większość tych zajebistych rzeczy poblokowaną?
No bo one dopiero ten...
Kurwa mać!
O.
O.
Przejebałem twarzą o beton.
<laughs>
Bolało!
Bo one dopiero co?
Tu, no bo będą się odblokować dopiero.
A dopiero po kilku turach.
Tak, tak.
Co to jest Nexos? Taki niszowy streamer.
A, re a resztę trzeba jakoś chyba kupić, odblokować coś.
<laughs> Taki niszowy stream. Dobrze. Ty uważaj, żebyś mnie nie trafił czasem.
No właśnie wiem, zastanawiam się, jak to zrobić, wiesz?
Musisz jak z jabłkiem.
Jak on wybuchnie na mojej głowie, to to i tak będzie bolało, no.
Dajesz, strzelaj, strzelajcie, przyjmę wszystko.
Ogniste uderzenie to jest Hadouken, tak?
Tak, tak.
Eee, nie. Ogniste uderzenie to ognista pięść.
Ile on zadawał damage'a?
Trochę. Co tam słychać u moich, ten, rodziców w piwnicy?
H S zrobimy tak, że ja wezmę minę, podłożę minę i ucieknę, okej? Powinieneś, powinieneś przeżyć, okej?
No dobra. No dobra.
Aha. No to za, zaraz to zrobimy, słuchajcie, zaraz włączymy. Ty...
Mogłeś strzelać shotgunem w głowę, kurwa.
Masz grubego, nie powinno ci aż tak mocno trzepnąć.
Ale, ale, ale on to, on, on to po chuju robi, ej.
<laughs> Masz grubego.
Jest dobrze.
H S.
No tylko
Dobra, możesz, możesz mi
O,
jeszcze on wybuchnie na mojej
oddać, możesz mi
on cię, on cię
głowie.
oddać.
wykorzystał, zobacz.
<laughs> Nie, stary, to jest poświęcenie dla zespołu.
I to tak na maksa, kurde.
No. A ja też, ja to samo bym zrobił, stary, uwierz mi.
Poświęcenie dla zespołu.
Tak musi być.
No, tak musi być.
Podaj mi to wyzwanie, rok złodziej. <laughs>
Kim jest Masza? Córką Nexosa. Z przyszłości.
What the fuck?
Kurde.
I co to zrobiło? A to jest teraz chore, tak? Będą kaszleć?
Tak będą kaszleć.
Będzie jeszcze dziś Dark Souls, zobaczymy. Abaklon. Nie wiem, ile będziemy grali z ekipą.
In a parking lot.
Matka wie, że streamujesz?
Hmm, co ja mam teraz?
Matka wie, że streamujesz? Tak, tato.
Masz jakąś naprowadzoną rakietkę czy coś?
Właśnie jest słabo chyba. Chociaż? Czekaj, czekaj, bo tu są parę rzeczy, tu jest.
Jakiś nalot tam, stary, w kąt. <laughs>
Nie mam żadnych kurde nalotów, nic.
No to... Chcesz revenge na mnie zrobić, to stary możesz, pozwalam ci. Będziemy kwita.
Wow.
Jak się, jak się tego używa?
Czemu ja nie oglądam Miss Polski? Nie wiem, no.
E, tabem spróbuj może?
Good evening, ladies and
O wow.
Jej, zmarnował to!
No, to dzięki za pomoc, wiesz.
Jaki ty masz głos w ogóle?
Ej, moment, gdzie jestem?
H S ma siedem sekund.
<laughs> Przejechał se dupą po tym, po kraterze. Yeah.
Ja tu nic nie miałem do zrobienia. Nic.
Dobre, dobre.
Cześć, Berry. Hej, Badrolek.
Slepy w jakim kurde penisodołku siedzi.
Co to pada?
Czy twój penis wygląda jak ten dzyndzelek, Nexos?
Cześć lampa. Yeah, yeah. Nie, ale stary taki, wiesz, taki twój.
Przecież to jest jakaś stuleja, stary, no spójrz na to.
To jesteś ty, I'm, no. <laughs> Bardzo jesteś
Stuleje.
No zwęża się na samym końcu, no kurwa.
urokliwy. Prawda.
Ty zauważyłem, że cienie są nawet na tym, tym, widzicie?
No.
Patrzcie, jaki
Jakie oko podbite.
Kto jest żółty?
cień ładny.
Mm,
To chyba był I'm po
Flaming.
ty?
spotkaniu z...
Dobra, to ja poświęcę się.
<laughs>
Nie, nie chcę się poświęcić.
Ale ty jesteś kurde koleś.
Moment.
To jest żółty. <laughs>
Stary, masz chwilę, masz chwilę dosłownie.
Co on zrobi? Co on zrobi?
Zgwałcę cię.
Stary, masz chwilkę.
osiem sekund.
Ja kurwa zrobiłem.
Spacja, spacja.
Rzucaj!
<laughs>
Pierdalamy! Ale to jest kombinacja!
Tam jest mina.
Prawie.
<laughs> Wow.
O kurde.
Co tam spadło?
Nie wiem czemu.
Co tam spadło w ogóle, tak się ciekawości?
Ale ja cię tam, stary, zajebię tam na dole, stary, ale jak cię tam dorwę tylko. Kus, kustyk? Kto tak nazwał tego? To, to H S nazwał kusty.
Ja? To mój sub w końcu, nie? A nie, to jest mo moc tylko!
Kurde.
O nie, to wypierdalaj!
O stary.
<laughs> Żartowałem, no, pusty.
Hmm.
Ale on leci jak Batman! Play me.
I'm Batman.
Pamiętaj, Play me. Szanuj umowy.
No, ma ze mną umowę w tej grze.
Z nami.
My, my ziomki?
Stary, ja o tobie nic nie słyszałem.
Ziomki.
Ja tobie nic nie słyszę. Ja o tobie nic nie słyszałem.
My ziomki, ej! My ziomki!
Kurde, jaki tam brontozaur.
<laughs>
Nice try.
Jest okej, jest okej, panowie, jest okej.
Jest okej.
Świat versus Nexos.
Jest okej.
O wow. Świat versus Nexus.
Ale to jest gwałt trochę na niego.
Cool. No, trochę jest.
Tak każdy po kolei w dupkę.
Teraz mnie zabije na dole niestety. Uuuu, o mój
O wow.
No cześć chłopaki.
Boże. To tyle Slayproxów jest, że ja pierdolę, nie?
No to cześć chłopaki.
Zostaw moje trojaczki!
Free prox.
Moment, kto tam jest? Kto tam jest? Jest piekielniaczek, trzycentymetrowy penis i prawiczek.
Ale, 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 aleluja tam tylko.
Spi-
Coś tam aleluja powinno pójść.
To się enterem używa? Jak, jak lecisz?
Yy, naciskasz spację, pojawia ci się jetpack i wtedy ruszasz łapeczką, wiesz?
Ach, nie, stary, nie powiem ci.
Aha.
Ale z was kutachy, kurde.
Czemu nie zrobiłeś Nexos aleluja?
High Styled, join me.
Stary, tam, tam jest idealny granat, stary.
High Styled, zobacz jaki tam masz, kurde, kąsków na dole. Dołącz do mnie, pamię... Ja uhonoruję na, nasz wcześniejszy wygraną. Mówię ci, jak wygramy, jak stary pokonamy ich, to ja się sam zabiję, stary. Za to, że
Tak?
Ja się czuję, jakby to mówiła jakaś naprawdę zła strona świata.
tak, za to, że przegrałeś w, znaczy w ostatniej tej.
Jak wygramy.
Pomagałeś mi i przegrałeś, stary. Ja będzie, będę miał drugie miejsce honorowo u twojego boku.
Honorowo.
Tak.
Okej.
Czyli chyba Flame już nie ziom.
Nie, nie rób tego.
Dobrze zrobiłeś.
Alcald, jesteś słaby.
<laughs>
Jaką dziurę on zrobił?
Gwałcą mnie! Weź.
Rozjebał mu stuleję.
Już mi, już mnie dzisiaj...
<laughs>
<laughs> Już mnie dzisiaj gwałcił Mikołaj.
Slayprox, dajesz, stary, coś musisz zrobić.
Ja, ja bym sobie
Oh wow.
Masz jakąś, masz jakąś stary nalot bombowy?
Slayprox na twoim miejscu nazwałbym sobie jedną postać.
Weź go w tej dziurze wykręć, stary. Nawet.
Ale ja nie wiem, czekaj.
Slayprox,
Jak ja to mogę zrobić?
Nalot bombowy, stary, nie wiem, musisz wymyślić.
nazwij sobie jedną postać Stulejksos.
Ale za kutachy, nie.
Mm. Fuck, rundy mi
Yeah.
A tak z powietrza, stary.
zabrakło na atak z powietrza.
Nie dość, że dziś Mikołaj, to jeszcze moi koledzy.
No nie mam.
O Boże.
Za dużo takiego tyłek.
Jak ja to mogę zrobić?
Tak, wiem, oni chcą mnie zabić pierwszego, bo się mnie boją. Haha.
Chyba, chyba se kupię Wormsy, wiecie? I będę grał z wami.
Stary, dodajesz.
No, i nazwę jedna postać będzie Stulej Xos, druga będzie Stulejmi, trzecia będzie Stulej Prox i Stulej Styled.
<laughs> Stulejks. Wazek, i wazektomia, wazektomia.
Stulejsa.
Jadę ci wpierdolić!
Peace.
<laughs>
No i chuj, zabrakło mi benzyny.
O, <laughs> jaki smutny z tym czerwonym noskiem tam.
Zabrakło mi. Że Mikorolo, tak, mi, nie, nie Mikorolo, Mikorolo mnie nie, nie gwałcił.
Nie tak, no serio myślałem, że Slave wygląda jak penis z wychodzącym robakiem z cewki.
Biedactwo.
To nie do końca moja twarz.
H S, musisz użyć tego, bomby, aleluja.
<laughs> O wow.
Ale byłeś blisko, można się pomylić.
Co ta twarz.
Jadę ci wpierdolić, już wiem, o co chodziło.
Nic, no muszę się jakoś ratować, kurde, tutaj.
Też zmarnowałeś, Flamey?
Co?
Też zmarnowałeś, nie udało ci się zmienić.
No, nie wiem, nie wiem jak to się zmienia w ogóle. Kompletnie.
Ja bym wam powiedział.
Stary, ale to w dół, to w dół, to już tak przy okazji.
No co?
Dead Prox.
On jest jak Azjata, zobacz.
To ty robisz?
Moment. O, wow.
Tak.
Ale prawie, prawie.
O kurde! Jakby było na pięć sekund.
Kurde, co tu robić? Co tu robić?
Miałem nadzieję, że tego po prawej tam będę mieć, wiesz? A teraz mnie wykończy i teraz nie będziemy...
Kurde, Nexos, stary banana bomb, co tu robić, co tu robić?
Nie mamy jak do niego do dojść, wiecie? Nie mamy jak do niego dojść. On się zaraz przeteleportuje, tam trzeba coś zrobić.
Join me. Oko stary, on jest skończony.
Ta morda jest skończona.
No właśnie nie. Zrobimy dalej tak do końca, żeby ten?
Dobra, ludziska, kto z subów chce zostać moim robaczkiem, bo mam jeszcze pięć robaczków do nazwania. Nie zdążyłem wszystkich.
Nie wypał, nie wypał. A, cholera.
Ni hao!
Stary, zapłać.
Cześć Bob, cześć Bobix. Cześć, cześć.
Dokończamy go, czy nie? Musimy go dokończyć, panowie.
No jasne.
Bitch.
Dołączcie do mnie! Nie rób, nie, nie, nie róbcie
Masz, masz
Dawaj, H S.
mi źle.
Chodź!
dziurawiącą bombkę, stary?
H S, idź kop. Stary, chodź kop ze mną.
Nexos, czemu nie używasz banana bomb i takich rzeczy?
Nie, czekaj, bo... Jak się używa...
No bo jeszcze nie ma.
Co, co, co robi staruszka?
Eee...
Ona idzie i zabija.
Wy, ona idzie i wybucha.
Zabiję, no.
Idzie i wybucha.
Staruszka jest
Weź starym...
O.
dobra.
Tą przebijającą się, stary, najlepiej, taką bombkę.
No, kreta, kreta jakbyś spuścił.
O...
Czy gra z nami Rock? No zobacz, no tutaj jest Rock.
Ja nie mam, nie mam kasy, żeby ją kupić.
A słyszysz gdzieś Rocka? <laughs>
Jak chcesz, przełóż sobie nos na czoło.
A, to jest koniec. O, wow.
O, no.
Muszę dwa razy tego użyć. No dobra. To mogą być przyszłe suby.
Boring.
<laughs>
Sleep Rocks.
To.
I call to you.
No czekajcie, no mam Pixa, Infrostiego i Showa.
Oni się tu zniszczą, zobacz, stary, będziesz następny.
On cię zaraził, stary, on jest tym, który cię zaraził. Wszystkich was, was trzech.
Wiem, zaraził mnie ebolą.
Tak, stary, ale to nie znaczy, że ten... Ja robiłem to, bo musiałem się bronić, Slayprox. Uwierz mi.
Dobra, to weźmiemy Outsiderka i Windexa jeszcze, skoro się wyzwali.
Miałem szlachetne instancje. <laughs> Szlachetne intencje.
Niech będzie.
<laughs> Instancje.
Instancja.
Ale wy jesteście kutachy.
Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej ciutkę.
Czekaj, czekaj,
O nie,
Są nowe.
najpierw chcę wziąć broń.
zostałem zgangbangowany.
Tak. Granat rzucić? Granatem go zabiję?
Wiecie co, wydaje mi się,
Mm, granat, wiesz co, bym bazułkę po prostu, to już bankowe jest.
że musimy, musimy zrobić akcję.
Doceniam, Robert, dziękuję.
Nie przed zabijaniem Nexosa. Musimy no for killing Nexos wszyscy.
A, Wodzini jeszcze, no tak.
Na czacie piszcie im, może, może ten...
Wodzini. Będzie Wodzini, Show. Pixa, Infrosty i Outsiderek w takim razie.
Może się przekonają. No for killing Nexos.
Przepraszam, Windex, ale braknie.
No for killing Nexos.
Sheep.
<laughs> Jak się to fajnie tam R I P pokazało. Podoba mi się.
Podoba mi się.
O, Flamey, tak.
<clears throat> Jest spoko.
Nie róbcie tego.
Jak się tego w końcu używa, tego, tego switchowania?
Nie używa się go.
No spróbuj tam nacisnąć, jak to zrobisz.
Yes for killing Nexos, kurde wszyscy.
Nie.
O wy gnoje.
Ile masz życia tym robakiem?
O wy gnoje.
To?
Eee, nie wiem, nie mam pojęcia, stary, nawet nie wiem ile.
Możesz teleportować do niego, stu ci nie zabierze, nie?
No, on ma lelulę bombę, wiesz, to się może przebić przez ten.
Kulturą.
Aleluję bombę. <laughs>
Ja tylko szybko na pytanie.
Kurwa, Flamey, zobacz, co się zrobił.
Alleluja.
Stary, ja pierdolę, to jest creepy w chuj.
No pięknie, Windek.
To jest creepy.
Nie, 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 no stary, no to jest przeciwzapobiegawcze, wiesz?
Uuu. Czy jednak tu jakieś nieufności powstają?
Znaczy nie, no wiesz, no w pewnym momencie będzie nieuniknione, żeby sobie robić kuku, tak? No, kwestia jest tylko taka, że, że no nie mam ci, jak ciebie dorwać, póki nie mam kasy ani niczego, nie?
Flamey, trzymaj, show zrobił, creepy w chuj, stary.
Co to jest?
To jest creepy w chuj, stary.
Tam coś jest, kurde, do zebrania, tylko co to będzie? Co to będzie?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
To jest moja morda. Kiedy ja zrobiłem taką minę? A, już pamiętam. Holy fuck.
What the f... Ujeżdżamy Nexosa?
<laughs> Jak on się cieszy. Jak on ma szczęśliwą mordę.
<laughs> Cześć Mordlife, pewnie, że ci pamiętam.
Zaprzestańcie aktów agresji.
No spoko, gramy.
Nie róbcie tego.
Urlop mam, remontuję mieszkanie.
Yes for suck my dick.
Ej, bez kitu, Nexus teraz, Nexus czuje się jak ten teraz, jak Isis, kurwa, <laughs> osaczony.
Jest pięknie.
O, dawaj H S.
<laughs> Allah Akbar!
A jakbyś tutaj się wkopał w sumie?
Co mamy robić? Co możemy zrobić, kurde?
Allah Akbar!
Znaczy H S mógłby dokończyć swoją dziurkę. Dziurkę H S-a.
No to nie wchodźcie, bo was wszystkich powyżynam.
A. I wpuścimy tam babcię, która go zgwałci.
<laughs> Hashtag przeproś. <laughs> O wow.
Tylko musisz zrobić dziurę H S.
Jak oni mnie gwałcą, no.
Oh fuck, co ty... O wow, będziesz taki ballsy?
Nie wyjdziesz z tej dziury żywy. Od razu ci to mówię.
Może.
Nie wyjdziesz z tej dziury żywy.
Może znajdziesz spokój, sposób, żeby mnie naraz zabić.
Tleprox, leć tam do niego, stary, tepa, tepaj się, nie może dwóch jednocześnie, jak z dwóch stron będzie, stary. Ktoś go w końcu będzie musiał, stary, zrobić.
Ale nie, czekajcie, bo mamy więcej robaków, mamy więcej robaków i on będzie tym samym robakiem ruszał się trzy razy.
Jesteś kurwa skończony! Otoczony!
Dobrze.
Zanim my zagramy którymś z nich.
We find them locked in stairway.
Ja was zapierdolę.
Ale on się nie rozdwoi, stary. Nie ma
Nie,
<laughs> Ja
opcji, żeby się rozdwoił.
nie, zobacz, Slayprox, Slayprox, ale zobacz, ty jesteś tym robakiem i ty masz jeszcze, masz trzy robaki, stary.
zapierdolę. What?
Martwi nie mówią.
W tej wersji, w tej wersji ten, e, owca leci pod wodą, czy nie?
Nie. Nigdy nie leciała pod wodą.
Była taka wersja.
Zawsze leciała pod wodą, była.
Zawsze leciała pod wodą. Super owca zawsze leciała pod wodą.
Superman nie musiał oddychać.
A nie, chyba była taka podwodna superowca po prostu.
Albo to była podwodna superowca, nie?
A Flamey, chodź do nas też.
Miała taką rurkę i, i ten.
No miała niebieski ten Flamey, niebieski e, płachta.
Ja was tu pozabijam wszystkich.
No, niebieski płaszczyk miała, coś w tym stylu.
God damn it. Muszę się bronić.
Dzięki Kuba C S.
Czuję się jak, jak ten, jak jakieś zwierzątko we wnykach.
Ale stary, ty już nie żyjesz.
<laughs> Stary, pamiętaj, że masz jeszcze trzy tury, zanim ty będziesz mógł tutaj zagrać.
Tak, da się tą tapetę pobrać. Wpisz sobie Artorias wall, wallpaper. To jest postać z Dark Soulsa jeden. No i zobaczmy, co Nexos wymyśli.
Hej!
Stary, ja myślę, że Nexos, ja myślę, że Slayprox cię bardziej obrażał ode mnie.
Bije ludzi?
Ja zawsze byłem dla ciebie miły, bo tak właściwie.
Jak właściwie?
Jebać Nexosa.
Będę się śmiał, jak się... <laughs>
<laughs>
Zdążysz.
O, zabiłem się. <laughs> Ale siadło. Zabiłem się. Ale wziąłem jeszcze ze sobą tego. Kurde.
Nie.
Nie, nie przeżyłeś, nie przeżyłeś.
O nie.
Kurde, ja nie wiedziałem, że to aż tak mocno walnie.
Nieważne. <laughs>
O kurde, no nic, przegrałem panowie, niestety.
Holy fuck!
Oh, shit, boys. That was tough.
God damn it. Zostałem pokonany przez Ribbentrop Mołotow. Jakiś...
Zostałem
Czy ty użyłeś
Ale nas było trzy.
pokonany.
Nexos Alleluja?
Tak, ale nie, teraz już wiem, że nikomu nie mogę ufać. A ja myślę, ja tu specjalnie, kurde, tak hide stylem tutaj, myślałem, że on przyjaciel.
Czyli mówisz, że nie słyszałeś naszego paktu, <laughs> który mówiliśmy na tym T S-ie?
Panowie...
O, wykutachy. G G, przegrałem, ale nie poddałem się bez walki. Wziąłem ze sobą tyle do grobu, ile mogłem. Wszystkie te straty, które widzicie u nich, są spowodowane mną. Ja ich wszystkich tak powyżynałem. <laughs>
A nie wchodź do tej dziurki. Nie wchodź do tej dziurki, ona jest
No ja nie wiem, czy mi się to uda. Czy ten
Uuu, i teraz będzie
mała i ciasna.
granat mi nie wypadnie na ryj czasem.
się działo.
Prezydencie! Prezydencie, nie!
Czy to jest prezydent Duda?
Wyda- wydaje mi się, że tam babcie. Wyślij mu babcię z PiSu. Tam. Star...
<laughs>
Babcia... Głosowałam na pana! Głosowałam na pana! Spacja, spacja!
Ona wraca!
O!
Jest.
Nie!
Głosowałam na pana! <laughs>
Ja cię kręcę.
O wow, prezydent Duda. Nexus jeden K. Zaraz zobaczymy, czy będzie jeden K.
Mój Boże.
O kurde. Ale to było dobre.
<laughs>
Nie, achievement boy, mieliśmy większe rekordy.
A na jakiegoś banana? Stary, masz banana, stary.
To jest banana bomb, stary, to jest chore, chłopie.
Gdzie tam? Nie, nie marnuj banana, nie marnuj. Nie marnuj!
Ban...
Slayprox!
Ja pierdnie!
Ale ty jesteś kurde ebolasty.
Ty już nie grasz, stary. Nexos, ty nie możesz nic zrobić.
What the fuck, coś ty
Ale ja mogę komentować.
Umieraj.
zrobił?
Patrz, boom.
On zajebał banana bomb?
Okej, umarłeś. Taki był plan.
osiemnaście H P.
Masakra.
Yeah.
Nexos on zajebał banana bomb?
Yo mama is so ow.
Au!
<laughs>
<laughs> Polityczna prowokacja.
Zostawić. Martwi nie mówią.
Hej Bartek, wiem, że piękny, wiem.
O kurwa!
Uuu, Slayprox. A nie, to Flamey był.
O.
O kurde. A Slayprox to w ogóle ma najlepszych tutaj jeden H P, dziewięć H P.
Czemu w ogóle mi się od pięćdziesięciu na grubszych ten pięćdziesiąt... O, tu jest H S u góry w ogóle. Wow, what the hell.
Weź sobie apteczkę H S.
Oni nie traktują mnie poważnie, mam mało życia. A jeszcze mam wpierdol.
Uzi można strzelić dwa razy w jednej turze, czy nie?
Nie, to jest ca cały czas chyba jednym tym ciągiem.
Blackberry, nie spamuj, kurde, gdzie ja teraz będę dzwonił? Teraz gram!
Od razu jak wycelujesz, to w dół musisz od razu celować, wiesz?
Wow.
Fuck! Fuck!
Nice.
Uuu, ale pojechał to.
Wow, ładnie, ładnie porobił.
Hasta la vista.
Yeah, wyrok ulicy, kurna.
Ja umarłem?
<laughs> Rok ulicy.
<laughs>
Dobra, to jest rok ulicy, zobacz jaką brodę ma.
Motherfuckersi.
Zrobiłeś mi jak fifty Cent.
<laughs>
<laughs>
Pusty to
Rok ulicy.
Rok
jest.
I wyciągnął
ulicy.
Najlepszy jest ten brontozaur, kurwa, w tle.
tego smoka jakiegoś.
Ale wam najebie teraz.
No, powodzenia.
Masz, masz owce tego, masz owce.
Stare...
Slayprox, nie rób tego.
Stare... No co mam?
Co robisz?
No ale co?
O, super owce i możesz wjechać w tego, w High Side'a, zobacz tam na dole i się utopi od razu.
Jak super owce? Nie mam super owce.
Weź super, masz super owce.
Nie mam!
Nie, no dobra, no nie masz, no dobra, no masz.
Mam jeszcze jedną turę. Mam jeszcze jedną turę.
Zostaw mnie!
Także... Ja cię zgwałcę, stary.
Zostaw mnie!
No i co to będzie?
Ham.
Uuu, boom!
I tyle?
No, stary, no mówię, to jest słabe.
Okej.
A fish swims into a wall.
Teraz cię Slayprox oni zabiją, zobacz. To jest teraz pakt na
Jak?
Gwałcą się.
ciebie.
Stary, jestem pod ziemią.
Wow. Slayprox kiedyś myślał, że to można tą skakanką kogoś udusić.
Czemu masz tą?
To była...
<laughs> Garota.
O wow.
Garota tak skakanką.
Fuck Flamey. Fuck Flamey.
Ej, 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 czy to leci na mnie?
Zobacz, patrz co on ci teraz zrobił.
<laughs>
On leci we mnie.
Uuu, uuu, pięćdziesiąt pięć.
O, nie trafiłeś.
Oj, to koniec my, my ziomku.
Rudolf Nexos, czerwono nos.
No, troszkę tak.
The other day,
A ty masz dźwięk takiego murzyna, kurde.
Co zrobi H S?
Je, będzie banana, będzie... O, jest owca.
Patrz, jak on się wydostaje z tej dziury.
No nie tra... No trochę nie.
Eee, te, te.
I'm afraid not.
Jak to ma zasięg?
Wow, no, nice. Wełniany młotek.
Myślałem, że grubi nie mają zasięgu.
Spacja!
Patrzę.
Wydaje mi się, że... Właśnie ta, ta, tutaj ta fizyka dziwnie działa tak
Kurde, no dobra.
Fuck.
strasznie.
To niech będzie tak.
Kurde, dobra. O,
Nice.
Ale tylko musisz moc, mocno, mocno musisz
o, ale teraz będzie, ale teraz będzie się działo.
He wanted to see time fly.
<laughs>
Wełniany młotek?
Save time fly. <laughs>
Jak zaczął głową?
Bum, ty też!
Jak poleciał, patrzcie, że wpadł do tej dziury prawie.
Co to było?
What the fuck, co tam wpadło?
Eee, mina.
Mina chyba.
<laughs> Amina.
Oh, holy fuck, fuck.
Teraz, teraz H S.
Przeżyłem!
<laughs>
Wow, tough audience.
O mój Boże!
Ej, Slayprox, uży...
Skubany.
Nie, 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 nie rób tego, Slayprox. Weź jetpacka, podleć tam do góry i użyj, i, nie, i użyj tego, banana bomby i to ich zabije dwóch tam.
Czubek.
Nie słyszałem Slayprox, czy tak przez co mówiłeś, nie żyjesz już w tej grze.
Ja będę pomagał, żeby... Nie rób tego, Slayprox, to jest głupie. Nie, Slayprox, ty możesz ich zabić.
Mm.
Jetpack szybki i banana bombę.
Słyszeliście jakieś głosy, kurde?
No a tak samo, coś tak twierdzi, stary.
Albo oni się boją, bo oni się boją, bo ja znam te mordercze sposoby zabijania.
Coś...
No, tak morderczy, że aż nie żyjesz.
<laughs> Jezusie drogi.
<laughs> Wow.
Nice.
Zużyć owce na siedem, ludzie.
Taki był plan. To był
Dobrze!
Wezmę coś ze sobą.
plan.
O, niedobrze!
Zużyć owce na siedem.
Oj, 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 oj,
Slayprox.
Niedobrze.
oj, oj.
Myślałem, Slayprox, że jesteś mądrzejszy.
O, żyję.
Nexos, jak miałem to zrobić bez jetpacka?
Ja mam...
Mogłeś linę użyć.
Ja mam wrażenie, że Slayprox to jest taki bad luck Brian.
<laughs>
Bad luck, Brian.
Ja mam pecha w tej grze.
Bad luck Prox.
O
Ja
Nie masz
Boże.
mam pecha.
walla, stary, i nie masz trinketa.
No nie, serio. Zostawcie mojego robaczka w spokoju, co?
Rekord widzów za pająka.
Chamy.
You've been a great audience.
Fuck!
You've been a great audience.
H S, patrz co napisał Imresk. Patrz najpierw nad Imreska, a potem na Imreska, stary.
God damn it. No to powiem wam, że teraz tak. Ja bym proponował High Style Slayprox, połączcie siły.
So, this work started its turn.
Nexos, ty nie żyjesz!
Patrz, patrz, widzisz? Żeby pokonać mnie, widzisz?
Połączcie siły.
Wiesz dlaczego?
Nexos, weź się
Bo masz najwięcej H
<laughs> On ma
uspokój, stary.
P.
ból, on ma
Bo masz najwięcej
Ej, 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 halo.
ból taki do mnie.
H P. Ej.
Nexos, ej.
Ale ma
Ej.
Martwi
najwięcej H P.
Ale
nie mówią.
Ej, a, a, ty grasz
ty już nie grasz, stary,
Stary, to nie
jeszcze czy
cichutko.
zaduszki.
nie?
No, będę wam właśnie mówił, kurde. Patrzcie, teraz sami się pozabijecie i zginiecie.
Patrz, jak dogaduję, kurde.
No kurde, no bo jeszcze za, to jest tak pośmiertna intryga.
O mój Boże.
Ale Nexos, my gramy, kurde, po prostu dla zabawy, żeby się, kurde, pobawić, a ty z tego
Zobacz grupę.
Łap!
robisz taką... Nice.
Błagam, o.
Fleming, chcesz usłyszeć, chcesz
O, fuck.
O.
usłyszeć żart od tego H S A z czatu?
No.
Ktoś zapytał, co to za Slayprox, a Imresk odpisał ten od grafki, kurwa.
To po, podeślij mi ten, Dudu.
<laughs>
Podeślij ten. A wiecie, wiecie co jest najlepsze?
Tak.
Wiecie, jaka jest reakcja obronna Flemiego? Mm, ty robisz specjalnie?
Jezus, czemu ty mnie tak atakujesz, stary?
Mm.
Co ja ci zrobiłem, kurwa? No ja pierdolę.
O, widzicie, to jest jego obronna reakcja.
No nie, no właśnie nic, ja się
Jesteś
Ej,
dobrze bawię,
nubem.
Nexos, ale serio
stary.
Ale...
się, kurde, ten,
Patrz.
Wszyscy ci to powiedzą,
czepiasz się.
O Boże.
stary, nie tylko ja.
Ja pierdolę, ale tu się słono robi Nexos. Salt is strong in you.
Co ja robię? Ej, przecież nic nie robię. Ja wam tutaj tylko plączę
The salt is strong in you.
What the fuck?
sznurówki.
Salt is...
Dobra, nie da rady.
Ja
O
W ogóle
pierdzielę.
wow, o wow.
wyrypać. <laughs>
Flamey Toxic.
Alleluja.
Ale wybuch.
I missed that one.
Nie klikaj czerwonego guzika.
Lemmy Toxic, ja nic nie mówię, ja kompletnie nic nie mówię.
That's what she said.
Spra- sprawdźcie sobie na, na grupie.
Kurwa, jeszcze ja za to dostanę, nie? Czad, wy jesteście naprawdę jacyś kurwa dziwni, bez kitu.
How is everyone this evening?
Nic kurwa człowiek nie mówi, jeszcze kurwa dostaje gadki.
Ja wam po prostu poświecę kulką po, po kamerce. Kamełka. Ta fizyka.
Pam, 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 pam.
Mi, mi teraz, ja teraz się czuję w porządku, nawet jak kurwa bym teraz zginął, to się cieszę, bo żeśmy ze Hejstarem mieli kurde
Nie, fajnie mi się.
Patrz teraz.
układ. Super gierka była, naprawdę, nawet jak przegrałem.
<laughs> Zajebali mnie na początku.
Ej, też robię, też brałem w tym udział, też zabiłem.
<laughs> I się, i se grają do końca. Oho!
No ładnie, bardzo ładnie. G G.
O, G G.
If they flew over base, there'd be
G G.
Eee.
bagels.
G G, bardzo ładnie.
Jakiś sweter, ten sweter.
Powiem wam, wam ten, to było dobre.
Dobra, Flame, ej, Flame już, nie zrobił tematu. Stary, już. Czekajcie, ja...
Ty mnie wkurwia, mnie ty też wkurwiasz, stary.
Dobra, czekajcie, ej, ej.
Ogarnij Nexus swój czat, bo znowu kurde wychodzi na to, że jestem jakiś zjebany, stary, naprawdę.
Dobra, czekaj, ja wyłączam grę i włączam grę jeszcze raz, żeby to mi pobrało.
I timeoutuję tutaj kolegów oczywiście.
Oj, tam Flamey, przestań.
Nie!
Ciśnij ich, stary. Nie, bo to serio jest, kurde.
Cisnę, cisnę po kolei, kurwa. Ani słowa, ty stary wpajasz taką
Wyzywanie innych
Mnie uciszasz, a
dziwną sytuację.
streamerów, Nexos, z którymi grasz na twoim czacie, to nie jest fajna rzecz, naprawdę.
później jeszcze moich widzów uciszasz.
Serio, to nie jest fajne, jak, jak z kimś grasz i pozwalasz swoim widzom jebać po kimś, kurwa, z nas tutaj na
Streamowanie. Nie, no
Bez kitu
T S-ie.
słuchajcie, no.
Nexos, kurde, pilnuj, pilnuj ludzi,
Ja swoim widzom nie pozwalam, albo do nich
My, jest
jeszcze...
gadam, albo timeoutuję i banuję od razu, jak ktoś na ciebie coś powie.
taka łatwa, jest taka fajna zasada. My siebie możemy, ale no nie wy nas.
Poważnie.
No.
No.
Sorry.
Ale...
Okej, mamy Wodziniego, mamy...
Chłop...
Miał być outsiderek.
Sam się ogarnij, oszołomie, widzisz? Ja cię nie obraziłem, stary, za...
Co tu się... Ja nic nie zrobiłem, byłem, byłem tak słodki po prostu dzisiaj. O Boże. O, zezwól na pobieranie podczas gry. Tak, to jest to, co ja chciałem zrobić. Dobra. Zawartość do pobrania. God damn it. Już. Spokojnie, ludzie. Ja chciałem poprosić was o spokojną. Ja jestem bardzo spokojny. Ja jestem bardzo spokojny. I też bądźcie spokojni, okej? Okej. Dobra.
Kurwa, nie powiedziałem złego w tej grze. Na żaden temat, naprawdę.
Dobrze. Dobrze, już gramy, chłopacy. Ja już jestem uśmiechnięty i gramy.
Uff.
Czekaj, jak ja mam to włączyć? Nie mogę tutaj odpalić mapy ze składem. Worms, Clan Wars.
Nie gwiazdosz. Nie gwiazdorze. Taka jest prawda.
Przeproś, przepraszam.
Ciebie, ciebie nie stamautuję, ciebie akurat zbanuję, kolego.
Przepraszam.
Robert, sorry, ale wiem, że to był żart, ale nie, nie piszcie takich rzeczy.
Ej, Flame, już.
Serio, nie piszcie takich rzeczy. Gadamy o tym już, to, to nawet w żartach nie piszę takich rzeczy, bo no to nie widać, że to jest żart. Ja wiem, że to jest żart, bo cię znam, ale są też inni ludzie na czacie. I serio to jest tak, że jak ktoś czyta takie rzeczy, to sobie buduje opinię nawet, kurde, w swojej głowie, że o, tego hejcu to na pewno jest idiotą i tak dalej. Jak ktoś wchodzi na czat i widzi, kurde, teksty typu Nexos shit, ja wiem, że to jest żart, ty wiesz, że to jest żart, ale takiej opcji nie wiem, to trzeba patrzeć, kurde, na to, co się, co się pisze.
A może chłopacy zajmiemy się graniem?
Nie róbcie takich rzeczy.
<laughs>
Nie, stary, bo przed
A wiecie co wam powiem?
Chodźcie, chodźcie.
chwilą Nexos to, to wiesz, ty się zajmowałeś innymi tematami i było dobrze, a jak nas to wkurwiło...
Chodźcie, chodźcie. Ale wiesz, no po powiedzieliście mi, nie no, powiedzieliście mi, że mam nie gadać w grze.
<laughs>
No to co miałem robić, no? To, to tak jakbyście powiedzieli, dobra, masz tam tysiąc osób na stream, to, to, to sobie tam zamknij mordę i się siedź,
No ale no...
Nexos.
patrz jak gramy, no. Zagadałem tylko tam, wiesz, jakieś pomagałem, chciałem pomóc czy coś.
Nexos, wiesz co ci powiem?
Co tam?
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom.
<laughs> Uwielbiam to. Zni już, już, ten, już biorę, chwila, tylko tworzę jakąś grę, która ten, nazywa się Zniszczenie.
Zabrać Nexos, bo nie mam.
Nie wiem, co to znaczy, ale... Yy, Flamey.
Że zniszczę ci mordę.
Niszczyć mordę. I Slayprox. Gdzie on jest? No, gdzieś tu na dole cię znalazłem. Nie. Let's go.
Stary, zawsze jestem na dole. Lubię, jak kobieta przyjmuje przed chwilą.
Ja mam Windowsa, mam Windowsa dziesięć, słuchajcie.
O fuck, anuluję. O nie, o nie, czekaj. Anuluję to.
No co, żeś wlazł do, do czyjejś gry?
Nie. Znaczy, niechcący nacisnąłem escape, bo był brudny klawisz, a ja chciałem go wyczyścić.
Gdzie ty jesteś, Slayprox? Chodź do nas.
Chciałem go wyczyścić.
Chodź do nas, to jest fajniej.
<laughs> Ktoś mi fraszkę ładną napisał. Nexos, Nexos, ty chuju.
Holy fuck, muszę to jeszcze raz chyba odpalać.
<laughs> Piękna fraszka, czekaj, bo tu jakiś piekarz mi wbił.
Bru- brudny escape, czyżbyś Slayprox szybko coś wyłączał?
No przez przyszedł, przyszedł piekarz i tak wiesz, tak przyszedł i od razu zaakceptował, tak okej, dobra chłopaki, gramy, spoko, gramy. <laughs> Nie stary, wypierdalaj. <sighs>
Mm.
Dobra, let's go, panowie. Jesteś... Ty Slepiox wchodzisz, czy nie?
Tap. Staram się. Problem jest taki.
Radzio, ale to, ale to naprawdę, no nie pisz takich rzeczy.
Ciekawe.
Po co coś takiego piszesz, stary? To, to się właśnie nie, zaczyna niepotrzebna właśnie teraz, kurde, jedna za drugą prowokacja. Zamiast po prostu się dobrze bawić. Serio.
Przemoc rodzi przemoc.
Warsztat.
Nie, nie ma sensu pisania takich rzeczy.
Sygnał.
Po prostu nie ma sensu. Oprócz zepsucia atmosfery i może komuś humoru, to nic innego to nie daje. A jeżeli
Ulubione.
Tutaj Nexos, Nexos z Flamem znają się o wiele dłużej, nie?
przychodzisz tutaj, nie wiem, sobie innym zepsuć humor, to przeży- przemyśl, kurde, swoje życie, no naprawdę. Tyle mam do powiedzenia.
Dobra.
Tak jak, jak Flamis wyzywa Nexosa, to Nexos sobie ten, wyzywa Flamego, no.
Skomentował. Dobra, ej, Slayprox, wchodzisz do gry?
A nie, czekaj, bo oglądam Cinematic. Dobra.
Co ty robiłeś?
Kurwa, ja, ale ty jesteś, kurde, człowieku.
Co ty robiłeś?
Dobra, zaproś mnie.
Ja cię pierdzielę.
Oh God.
Slayprox, kurde.
Dobra, zaproś mnie.
A nie no, słuchajcie, muszę aż sobie opaskę zrobić kapitana po prostu.
A wiesz, że on był podobny do tego Cinematica z Hearthstone'a z tym, tym, tym? Fuck, jak to się nazywał? A, Eksploratorzy teraz?
My ligą odkrywców się zwiemy.
Odkrywcy, dobra.
No, będę miał wiszącą taką kuleczkę.
Holy fuck.
A, jestem gotowy, dawajcie, spróbujemy, zobaczymy, czy będzie tam mapa nowa.